Cześć, wreszcie coś, na co wszyscy czekali. Zaczynamy tombolę, wersja 2012, dokładnie grudzień 2012. Trochę zmian zostało dodanych, nowe nagrody, coś takiego niebieskiego, czyli niebieskie kupony, jako są darmowe losy w kole fortun, czyli jak to się tam zwie. Tombola trwa od dzisiaj, czyli od 30 listopada. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich Andrzejów. Idziemy się dzisiaj uchlać. Do 31 grudnia bodajże. O, widzicie te niebieskie, takie błękitne, fiolet... Nie, niebieskie. Niebieskie losy to są te takie niby darmowe do koła fortuny. No ja jak na razie fortuny to tutaj nie zbiję na tej tomboli w tym roku chyba, jak widzę, bo niestety mam już 10 zielonych i 50 czerwonych potów, więc jestem po prostu zajebiście bogaty. Zasady są takie jak w poprzedniej tomboli, czyli od 30 poziomu. Tu widać kolejne niebieskie główienko. Od 30 poziomu misja biologa musi być zrobiona. No, tam zasady są dla słabych, o, tak powiem. No i kolejne losowanie, kolejne 50 czerwonych potów, czyli już mnie zmuszają do expa, bo 100 potów, no to trzeba gdzieś je wykorzystać. Kolejne losowanie to będzie dzisiaj, no ja myślę, że więcej mi się nie będzie za bardzo chciało losować, ale jeszcze pokażę wam. O, tutaj są dwa kolejne losy, jakbym miał SMS, nie, co to jest za smocze znaki, tak? To bym kupił, o, niebieskie poty, to kurczę, chyba niestety będę musiał iść expić, jak już tyle potów mi przyszło. No i te niebieskie, no ciekawe, czy dostanie się te losy tak naprawdę, czy są znowu zbugowane <clears throat> w jakimś tam stopniu. Kolejne losowanie. Losowanie odbędzie się zwolnienie komory losującej i mamy Reapera. Ile to punktów? Kilka jest. Dobra, i teraz taka zasada jest, wiecie, pokażę wam, co tam w ogóle w środku jest tego wszystkiego. No to jak widzicie, kupon 100 SM-ów. Wow, po prostu szaleństwo. Jakbym trafił, to bym pił dzisiaj do upadłego, do białego rana. No i tutaj takie zasady, co z tego dropi. Więcej tam ja już tu wszystko, cały opis wrzuciłem na Facebooka. Zastanawiam się, co to w ogóle za potworek jest na 15 punktach, bo jakoś nie kojarzę. Dobra, to by było na tyle. Napiszcie może w komentarzach, co sądzicie o dropie i jaki wam w ogóle dropnął i czy chcecie wszystkie filmy z każdego dnia zobaczyć, na przykład, nie wiem, 1 stycznia. Okej, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło.